Witam was wszystkich bardzo serdecznie w odcinku z Mega Prezentów z Movie Star Planet i właśnie zauważyłam błąd w statusie. Nie wiem, N się to jakoś mi wcisło. Ogółem tak szczerze to wolę pisać na telefonie, na klawiaturze niż na laptopie, bo trochę się gorzej pisze. Nie wiem, bo może dlatego, że są podpowiedzi, no ale nie wiem sama. Więc tak, wiecie, nagrywam pierwszy raz na nowym laptopie, że tak to powiem, i trochę jest inaczej, bo musiałam ustawiać. No po prostu inne ustawienia i inaczej się nagrywa, ale myślę, że dźwięk jest lepszy, bo nic nie szumi i dla was to będzie wygodniej. Więc tak, przechodzimy teraz do prezentów. Najpierw policzę strony. Jest na ogół gdzieś tak 12 stron, niecałych. Więc proszę się nie czepiać, bo niektórzy się lubią czepiać, więc tak od razu mówię, żebyście się nie czepiali. A jeżeli tak, to usunę komentarz, bo szkoda mi czasu na takie osoby, co tak się czepiają. Po prostu dzbany. Tak zwane. No więc tak. Każdego pozdrawiam raz, żeby nigdy nic nie było, że ktoś dał więcej prezentów, to jest faworyzowany i tym podobne. Takie trochę niezbyt. Więc tak, od razu pozdrawiam pierwszą osobę, jest to Batou, i pozdrawiam ciebie bardzo serdecznie. Tak, mieszam się. Nie będę mówiła dziękuję za co, bo to każdy chyba widzi, co się dostało, nie? Pozdrawiam skaterka 1810, sorry, skaterka 1810. Przeczytam od razu 10. Nie no, można i było tak w sumie. O, takie jak trochę trasher bluzka, takie coś jak trasher, płomienie takie, nie? Pozdrawiam Juna 0606. Pozdrawiam Bojku, strzałka 3, no to właściwie serce, serce 1, coś takiego. Nie wiem, jak dokładnie przeczytać ten nick, ale spoko. O, takie słodkie. Nie wiem, takie coś, ale miałam nie mówić, ale okej. Pozdrawiam Królowa Zima 2, czy Królowa Zima 2, nie wiem, jak mam to dokładnie przeczytać, ale okej. Trochę jest tych prezentów, no ale spodziewałam się, że będzie więcej, ale i tak dzięki. Liczą się chęci, liczy się to, co jest teraz. Pozdrawiam Aniasz 24. Czy 24? Ale ci 24. Będziemy się rozdrabniać. To już, ty już byłaś pozdrawiana, więc tego nie będziemy pozdrawiać. Tak, zamiast ścisnąć stronę, przycisnąłem prezent. No ale okej. Ty też już byłeś pozdrawiany, więc spoko. Pozdrawiam wcale nie Mroczny K.
Pozdrawiam Unicorn 2888. Tak, żebym się nie pomylić i nie przeczytać więcej ósemek. Pozdrawiam F-Gears, czy F-Gears, czy jakoś tak, no coś mniej więcej. Zbagowało się? Serio? Nie no, naprawdę. Ach. Nie ogarniam tego. No ale to właśnie jest, tak właśnie działa czasami MSP. Trzeba się wylogować po prostu i zalogować, no bo co innego, no to poradzę. Właśnie, tak się czasami przybaguje. Takie, nie wiem, błąd w projektowaniu gry, nie wiem. Aha. No super, można i tak było. Ciekawe, czy będzie teraz dźwięk. Chyba raczej nie powinien być, bo skoro go wyciszyłam, to raczej nie będzie. A, ale różnie to jest. Coś mi się wydaje. Bo raczej ja ogólnie gry do grania sama to nie wyciszam. Ale jak nagrywasz, to lepiej wyciszać, bo wiecie, te dźwięki z tego czatu i to wszystko. Trochę... Aha. Szłam w zakładkę znajomi, przyjaciele, znaczy się. Zamiast w prezenty. No ale dobrze. Pozdrawiam granatka, wykrzyknik, wykrzyknik, wykrzyknik. Dwa prezenty od niej. Pozdrawiam Kamys 90908. Pozdrawiam Glam Paula XDX. Czy jeszcze stron zostało chyba niedużo. Mam nadzieję, że tego błędu z tym prezentem nikt mi się nie przyczepi, no ale nieważne. Po prostu czasami tak jest, że coś jest nie tak i tak się, wiecie, takie głupie komentarze typu się coś przewiesiło. No przecież chyba widać. Lol. Ale dobra, pozdrawiam Agata Mroczna. W sensie o niektórych osobach to mi się z nich śmiać chce. Czy nie tych, co tutaj przeczytałam, tylko po prostu z tych komentarzy niektórych. Pozdrawiam Zuzia 31132. To są osoby chyba, które nie czytałam ich. Pozdrawiam Wiktoria Orange... Czekajcie, bo to jest ciężki nick. Wiktoria Orange Star, czy coś takiego. No. Pozdrawiam Laurencja Jas 227.
Pozdrawiam Fufek 5428. Pozdrawiam BTSO, czekajcie, BTSOP. Dokładnie to tak się czyta, bo to jest taki zespół koreański chyba, z tego co się nie mylę. Czy nie słucham K-popu, więc nie jestem pewna. I dobra, i tu są osoby, które przeczytaliśmy. Zrobimy właściwie tak. No i to będzie tyle. Tak, zrobiłam wszystko, co na Adidas Superstar. Ale w sensie na liście były i właśnie mam tu na sobie. No takie mam w realu, jakby ktoś jeszcze nie wiedział. No ale chyba każdy już wie. Więc zdjęcie na Movie Star Planet. No więc myślę, że każdy wie o tych butach, ale to nieważne. Więc myślę, że ten odcinek się Wam spodobał. Jeżeli tak, to zapraszam Was do subskrybowania, lajkowania i komentowania. No i co, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Na razie i cześć!